Siemano widzowie, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj pokażę wam, co ostatnio udało mi się upolować w Dino. Zapraszam do oglądania. A więc ostatnio byłem w Dino i trafiłem na naprawdę fajną dostawę Hot Wheelsów i w tym filmie zobaczycie modele, które udało mi się kupić, a relację z tego huntingu zobaczycie w filmie dokumentalnym, który niedługo wleci na mój kanał, bo właśnie jestem w trakcie nagrywania takiego kinowego filmu i mam nadzieję, że naprawdę fajnie to wyjdzie, także tam będziecie mogli obejrzeć sobie tą relację. A w tym filmie obejrzymy sobie dokładnie te modele, które kupiłem. A więc jak wiecie, w Dino pojawiały się teraz case'y z nowymi Ferrari od Hot Wheelsa, no i mi się właśnie udało tam kupić aż sześć sztuk nowych Ferrarek i pierwszymi z nich są cztery czerwone F czterdzieści, następnie dwie sztuki Ferrari trzysta sześćdziesiąt pięć G T B cztery Competizione. Dalej udało mi się również złapać dwa różowe prosiaki dziewięćset jedenaście G T trzy R S. Następnym modelem, który kupiłem, jest taka pomarańczowa Honda S osiemset Racing w wersji Treasure Hunt. I ostatnim modelem, który kupiłem, jest taki Buick Riviera w czarnym kolorze. A teraz przejdźmy już do dokładniejszego obejrzenia tych wszystkich modeli. A więc obejrzyjmy sobie najpierw ten piękny model Ferrari F czterdzieści Competizione. Jest ono naprawdę przepięknie wykonane, jest to nowy odlew od Hot Wheelsa tego modelu. Ma ono piękny czerwony lakier, naprawdę ładnie się tutaj prezentuje. Z przodu ma plastikowe lampy, które naprawdę świetnie wyglądają. Na masce jak i z boku ma również logo Ferrari. Felgi tutaj naprawdę pasują. No i z tyłu niestety brakuje nam tutaj lamp, nie ma ich tutaj niestety zrobionych. No ale jak na model od Hot Wheelsa jest naprawdę pięknie wykonane, ślicznie wygląda. No i wziąłem właśnie cztery sztuki tych Ferrarek, bo dwie zostają zamknięte. Z jednej sobie zrobię luzaczka i z ostatniej zrobimy kiedyś customa. Dobra, a więc teraz przejdźmy do modelu Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy R S w pięknym różowym kolorku. Jest ono również pięknie wykonane. Z przodu tak samo jak w Ferrarce mamy plastikowe lampy, jest logo Porsche, są fajne kalkomanie z numerem dwadzieścia siedem i z napisem Porsche. Te felgi z tym złotym rantem też naprawdę pięknie tutaj wyglądają. Jest fajny spoiler z napisem Porsche. No i tyłu niestety tutaj nie mamy wcale zrobionego, a szkoda, bo przydałyby się tutaj takie lampy i na przykład rejestracja. Ja to na przykład bym wolał mieć zrobiony tył zamiast tej kalki na spoilerze albo po bokach. Nie wiem, po prostu lepiej by to wyglądało, jakby ten tył był zrobiony, a na przykład byłoby mniej tych kalek na aucie. No ale i tak model jest naprawdę piękny i cieszę się, że udało mi się dorwać te dwie sztuki. Jedną sztukę wziął kolega, bo razem w Dino były trzy sztuki tego Porsche. Moi drodzy, zapraszam Was serdecznie na Discorda do Irokeza, bo właśnie odbywa się na nim konkurs. Jest to konkurs pod tytułem Model w akcji i jest on zorganizowany z okazji trzech tysięcy członków. Ogólnie jest to konkurs fotograficzny, trzeba zrobić zdjęcie, a następnie wysłać je na kanał ze zgłoszeniami. Więcej szczegółów macie właśnie na Discordzie u Irokeza, do którego linka macie w opisie i w przypiętym komentarzu. No i teraz omówmy sobie model Ferrari trzysta sześćdziesiąt pięć G T B cztery Competizione.
Ono jest naprawdę też super wykonane, ma tutaj z przodu również plastikowe lampy, mega fajnie one tutaj wyglądają. Super wygląda ten numer sześćdziesiąt cztery, jest logo Ferrari z boku, fajnie wystające wydechy po bokach, złote pięcioramienne felgi. Na masce mamy taki fajny biało-niebieski pas, no i tyłu również nie mamy tutaj zrobionego, ale model jest naprawdę świetny. I tego modelu w tym Dino było naprawdę dużo, bo było chyba aż osiem sztuk. No ja sobie wziąłem dwie sztuki, jedna zostanie zamknięta, a druga pewnie pójdzie na luzaka. I kolejnym świetnym modelem jest Honda S osiemset Racing i jest ona w wersji Treasure Hunt. Proszę bardzo, mamy tutaj na karcie pod autkiem logo T H, jest to srebrny płomień w kółku. No i logo T H również mamy tutaj na modelu z boku, tak z tyłu. Ogólnie fajnie mi siedzą w nim te szare felgi. Ma tutaj numer pięćdziesiąt osiem, jest napis Honda, maska też naprawdę fajnie wykonana. I szczerze Wam powiem, że jak byłem w tym Dino, to ja się zastanawiałem, jaki w tym case'ie jest Treasure Hunt. No i tak właśnie nie mogłem go znaleźć, ale kurczę, tak spojrzałem na tą Hondę, spojrzałem pod spód i kurczę, zobaczyłem przypadkiem logo T H. No i fajnie, że to zauważyłem, bo tak to myślę, żebym jej nawet nie wziął. No a ja zbieram Treasure Hunty, także przyda się do kolekcji. I ostatni model, który wziąłem, jest to Buick Riviera w czarnym kolorze i on mi się naprawdę spodobał, jest to taki fajny klasyczek. I ja już mam go też w takim turkusowym kolorze. No i teraz mam dwie sztuki tego modelu w dwóch różnych kolorach. Dobra, wiecie co, możemy sobie zrobić od razu luzaczki z tych dwóch Ferrarek. Dobra, wiecie co, nie będziemy się tutaj bawić w żadne nożyki i po prostu je rozerwiemy. O, i zobaczcie, jak mi się ładnie otworzyło w ogóle. Naprawdę fajnie to tutaj puściło. I mamy naszą Ferrarkę. Wow, jest naprawdę kozacka. Pięknie się prezentuje. I ja z tego luzaczka zrobię niedługo wheel swapa, wymienię jej kółka na takie same, tylko gumowe. Będą one również srebrne i pięcioramienne. No jest ono naprawdę śliczne, fajnie tutaj ma wykonane te plastikowe lampy, ładnie wyglądające logo Ferrari. O, i dopiero w luzaku dostrzegłem to, że za szybą widać tutaj fajnie zrobiony silnik. No tyłu, tak jak już wcześniej mówiłem, tutaj nie mamy zrobionego, ale i tak pięknie się to prezentuje. No i naprawdę świetne Ferrari. Dobra, no to to samo robimy z drugą. O, to już się trochę zapchało tym papierem. No i proszę bardzo, jest kolejne Ferrari. Ten model jest już trochę starszy. Też naprawdę pięknie się prezentuje. Jest numer sześćdziesiąt cztery. Mamy z boku logo Ferrari, tak samo jak i z przodu. Z przodu również mamy ten numerek sześćdziesiąt cztery. Mamy również pięknie wyglądający biało-niebieski pas przechodzący przez maskę. No i te plastikowe lampy naprawdę pięknie się tutaj prezentują. Robią naprawdę robotę. No i model naprawdę świetny. No także jak widzieliście, modele są naprawdę świetne. I tak jak już mówiłem, relacje z tego huntingu będziecie mogli zobaczyć w filmie dokumentalnym, który nadal jest w trakcie nagrywania. Dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że modele Wam się spodobały, a jeśli spodobał Wam się również ten film, no to zostawcie pod nim łapeczkę w górę, no i subujcie mój kanał koniecznie z dzwoneczkiem, aby nie przegapić dalszych takich filmów. My widzimy się w kolejnych filmach, a ja już się żegnam. Siema!